Jeśli pozwolicie mi Państwo reprezentować nasz region w Senacie Rzeczpospolitej Polskiej, jestem gotowy oddać tej służbie wszystkie moje siły, doświadczenie i serce. Moje postulaty wynikają bezpośrednio z mojego życiowego i zawodowego doświadczenia. Nie chcę składać Państwu wielkich obietnic wyborczych. Pragnę pracować dla Państwa, wykorzystując moje zawodowe doświadczenie i predyspozycje, które osiągnąłem nie tylko poprzez służbę konsularną czy naukową, ale również ciężką pracę fizyczną w różnych zakładach pracy w Polsce i za granicą. Pragnąłbym, aby urząd senatora był służbą nie tylko dla tych wyborców, którzy oddali na mnie swój głos, ale także dla wszystkich Państwa, którzy nie będą na mnie głosowali. Znajdujemy się nad Wisłą, która jest symbolem Polski. Za mną przepiękny most w Grudziądzu, który łączy ludzi ponad podziałami. trzynastego października w niedzielę proszę o Państwa głos. Głos do Senatu. Nie zawiodę. Robert Zadura.